Witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Zientek, i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z serii Holumpexowy, czyli pokażę Wam moje perełki, skarby z Lumpexów. Jestem w tym dobra, w tym szukaniu, więc chętnie się tym dzielę i inspiruję i daję kopniaka do tego, żeby pójść. Spróbować i szukać. Dzisiejsze łowy to są łowy z takich trzech wypraw na lumpeksy. W jednej, po jednej takiej wyprawie nie udało mi się kupić nic. Kapelusz kupiłam, ale jeszcze Wam go nie pokazuję, bo muszę go wyczyścić, ale nic ubrań. Natomiast na dwóch pozostałych wyprawach, kiedy wybierałam się do, może nie wiem, z 10 lumpeksów, no to kupiłam kilka perełek i dzisiaj Wam je zaprezentuję, bo są bardzo kolorowe. Szukałam teraz sweterków, ponieważ no, jesień się zbliża wielkimi krokami, takimi wielkimi, wielkimi. Jest już naprawdę zimno, a że zmieniłam kolor włosów na rudy, to potrzebuję teraz tych kolorów w swoim życiu. A większość moich sweterków w szafie jest taka raczej delikatna, biała, jasna i stwierdziłam, że trzeba poszukać, trzeba poszukać po prostu świetnej jakości sweterków w super intensywnych kolorach, ale też jedną sukienkę dorwałam, więc może zacznijmy od niej. bardzo retro sukienka stylizowana na takie lata 40. Jest to Lara Ashley, chyba tak. I jakość jest rewelacyjna, bo jest to prawie 100% wiskoza, więc genialny materiał, taki dosyć ciepły, że kiedy założę rajstopy czy jakieś kozaczki dłuższe, to spokojnie jest to też jesienna stylizacja. Tutaj jest sporo materiału, tak ładnie zebranego. Zobaczcie. Delikatne kropeczki, piękny wzór, piękny dekolt. Tutaj rękawki też pięknie zrobione. Naprawdę świetna zdobycz i uwaga, za 7 złotych była wyprzedaż w jednym lumpeksie. Każda rzecz po 7 złotych, więc no, rewelacyjna zdobycz. Musiałam ją po prostu dorwać. Nawet jej nie mierzyłam, ale ze względu na to, że jest to elastyczny materiał, to wiedziałam, że będzie ładnie leżeć. No a 7 zł to nie jest takie duże ryzyko. Też wiedziałam, że nawet jeżeli mi nie przypasuje, to mogę ją świetnie sprzedać, bo te sukienki na vintage chodzą naprawdę bardzo dobrze właśnie z tej firmy. I tutaj dla Was pytanie. Dobra pytanie, ważne pytanie. Czy chcecie taki film, w którym pokazałabym Wam, na jakie marki zwracać uwagę w lumpeksach, bo często nie wiecie, no, szukacie jakichś super filmowych rzeczy, a tak naprawdę jakość nie jest dobra, albo są to podróby, więc czy pokazać Wam jakie metki, jakie marki są bardzo atrakcyjne, na co zwracać uwagę i tak samo na jaki materiał zwracać uwagę na przykład. Dajcie znać, bo chętnie dla Was taki film nakręcę. Będę musiała zrobić porządek w szafie, wykopać wszystkie rzeczy, wszystkie firmy, ale myślę, że ten może być bardzo, bardzo pomocny, szczególnie dla osób, które dopiero chcą rozpocząć swoją przygodę z lumpeksami albo no, jakoś się zraziły wcześniej, twierdzą, że nigdy nic nie potrafią znaleźć, to tu przynajmniej będziecie wiedzieć, jakie metki szukać, jakie rzeczy są fajnej wartości i świetnej jakości zazwyczaj. Czego szukać, po prostu? Dajcie znać. A teraz przybieram się w kolejną stylizację. To już będą takie luźne, dzienne, mało retro-stylizacje, ale jednak troszkę z taką elegancją i z fajnym stylem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Dobra, lecę się przebrać Central Park. Kupiłam ją głównie po to, żeby chodzić w niej po prostu po domu, bo jestem wielką panką serialu Przyjaciele. Znam chyba wszystkie teksty na pamięć. No i taka oto bluza, króciutka, no to wiadomo, no nie wyszłabym raczej w niej na zewnątrz, nie ze względu na to, że byłby mi widać brzuch byłoby mi widać brzuch, ale przez to, że ja jestem strasznym zmarzłuchem, więc dla mnie krótkie bluzy nie mają sensu po prostu, bo by mi tu podwiewało i by mi było zimno i w ogóle, nie? To, to już jest ten wiek, gdzie pępka się nie pokazuje po prostu, bo jest zimno. Są takie memy, że jak się było nastolatką, to tak coraz mniej, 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 a później jak już się zbliżało do trzydziestki, no to się było takim jednym wielkim niedźwiedziem. No tak ze mną jest po prostu. Ja się lubię grzać, a taka bluza po prostu cieszy mnie i wywołuje uśmiech na mojej twarzy. I jeszcze to, że wydałam na nią 12 zł, większość moich dzisiejszych rzeczy to będzie takie 10-12 zł, więc świetna cena za fajną bluzę, która po prostu cieszy. Teraz już będą bardziej eleganckie rzeczy. Sweterek z domieszką kaszmiru. Ja go zazwyczaj noszę rozpiętego po prostu na jakiejś bluzeczce, ale teraz na szybko się pozapinałam, bo nie przygotowałam sobie żadnej bluzki. Tak się prezentuje, jest to prawda jasne, czyli tak jak zawsze w mojej szafie, ale jeżeli znajdziecie coś z kaszmirem, to bierzcie, po prostu bierzcie. Swetry z kaszmirem są niesamowicie drogie, a są genialnej jakości i nie ma nic przy, przyjemniejszego na skórze niż uczucie właśnie takiego kaszmiru, więc musiałam go po prostu kupić jest piękny, klasyczny, pasujący do wszystkiego, przez to, że jest dopasowany to można tutaj jakąś spódnicę sobie założyć i też będzie pięknie um, i za sweterek dam 12 zł, bo to był lumpex, gdzie w tym dniu było wszystko po 12 zł, zaraz Wam pokażę jeszcze jedną zdobycz z tego lumpexu proszę bardzo, jak on jest piękny no stan idealny, tutaj jeszcze ma guziczki Cudny, po prostu jest cudny. Jeszcze się oddalę. Proszę bardzo. No i teraz super mocno przybliżę. I lecimy z następnym. Piękny, prawda? Taki oto bardzo szeroki speterek. Wygląda ekstremalnie elegancko, a w dodatku jest super przyjemny materiał, 55% wiskozy i jest taki szeroki, mięciutki, gruby. Ma jeszcze do tego golf, ale taki w miarę szeroki, więc nie dusi. Ja przy chorej tarczycy często mam takie wrażenie, że mnie coś tu dusi, co jest przy szyi i chyba każda osoba z chorą tarczycą to potwierdzi. Więc uwielbiam golfy, ale faktycznie, jeżeli jest trochę Tutaj luźno, to, to ja się bardzo cieszę z tego powodu. A w dodatku, ten sweterek to jest taki idealny ubiór do kina, kiedy możemy się po prostu przytulić, przytulić, naciągnąć sobie wszędzie ten sweterek i siedzieć i oglądać film. Po prostu jesieniara każda będzie zachwycona. 12 zł, piękne tutaj są jeszcze ozdoby i naprawdę można go zostawić zarówno z jeansami, jak i z bardziej eleganckimi spodniami, czy jakąś spódnicą, wygląda zarówno casualowo, jak i tak bardzo elegancko. No zobaczcie, jak, jak milionerka. Jeżeli bym dodała um, jakieś super buty, e, bardziej eleganckie spodnie, zrobiła ładne uczesanie, to po prostu taka, wiecie, pani z klasą, nie? Jeszcze jakiś kapelusik taki ładny i mogę wyjść na miasto, więc po prostu rewelacja i już w nim chodzę cały czas od jakichś dwóch, trzech tygodni po prostu co mam okazję to w nim wychodzę, bo jest idealne. nie ma w nim za gorąco, ale jak trzeba to po prostu można się po prostu przytulić do samej siebie i jest ekstra świetny jest ten zakup, chyba jeden z moich ulubionych z tych łopat Zieleń nareszcie właśnie takich odcieni szukałam. Proszę bardzo, tutaj mamy sweterek z Oasis. Tak, i to jest. Co my tutaj mamy? 82% bawełna. Tak się prezentuje najbardziej mnie urzekły tutaj te guziczki, których jest naprawdę dużo. Ja lubię sobie tak podwijać, więc bardzo ładnie to wygląda. Jego też noszę zazwyczaj rozpiętego, ale. Tak też prezentuje się fajnie, widać, że jest trochę noszony, ale mi to nie przeszkadza wcale, zapłaciłam za niego 10 zł. Więc świetna cena, ja w takich sweterkach chodzę bardzo często, bo ubieram się na cebule, czyli coś mam pod spodem, zakładam to, jeszcze jakiś rakiecik i zawsze mam się z czego rozebrać. Przy Hashimoto często się ma albo jakieś uderzenia gorące, takie nieznośne, albo robi się potwornie zimno, więc zawsze wolę mieć możliwość albo pozbycia się jakiejś części ubioru, albo szybkiego założenia jeszcze czegoś dodatkowego. Więc w ten sposób zazwyczaj się ubieram i tak też czuję się najlepiej na luzie, na co dzień są to jakieś spodnie, zazwyczaj dżinsy i właśnie sweterek. Więc cała jesień to właśnie tak, jak mam biegać po mieście, to także mi było wygodniej, ale mimo wszystko stylowo i ładnie. I ostatni sweterek tutaj mnie zaskoczył. Fakt, że jest to Zara i jest to dobra jakość. Bo ostatnio się zraziłam do Zary, cokolwiek tam oglądałam, no to materiał był naprawdę kiepskiej jakości za wielkie pieniądze, więc wiedziałam, że już nie, raczej nie będę ich klientką. A tutaj... Musi być jakaś widocznie starsza kolekcja. 70% bawełny czystej. Naprawdę fajna jakość. Plus ten kolor. Dlatego koloru go właśnie kupiłam. Jest to sweterek, w którym wychodzę zaraz z domu. Więc przy okazji cała stylizacja. Jeansy, zieleń, rude włosy. I idę na spotkanie z przyjacielem. Proszę bardzo. No. Jestem naprawdę zadowolona z tego, że udało mi się kupić kilka sweterków w bardzo fajnej jakości i w dodatku przepięknych kolorach. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i zachęciłam do tego, żeby wybrać się do Lumpeksów, poszukać ubrań z drugiej ręki, zrobić coś dla ekologii i dla naszego portfela, żeby zaoszczędzić, a później wydać na coś, co jest bardziej potrzebne niż kolejne ubranie. Ja bardzo się cieszę z tych łowów, bo zazwyczaj <gryw> robię odwrotnie, że latem kupuję rzeczy zimowe, zimą letnie i tak dalej. Po prostu co jest. To kupuję. Zazwyczaj nie nastawiam się na coś. Właśnie tak jak teraz, że sweterki, um, a tu się udało, po prostu tu się udało, bo jak się nastawiamy to zazwyczaj tego po prostu nie znajdziemy e, i nie ma co też się nastawiać z takim wow, w ogóle mam tutaj 100 zł i pójdę i wydam tyle rzeczy, kupię całą reklamówkę ciuchów i będę szczęśliwa, no bo prawdopodobnie tak nie będzie, ale jak tylko wchodzimy po drodze przy okazji, że gdzieś się wybieramy, a wiemy, że po drodze mijamy jakiś lumpeks, czego zobaczymy przez przypadek, to zawsze możemy zerknąć, może akurat. Ja najczęściej właśnie te skarby znajduję z takiego przypadku, że wybieram się i tak gdzieś, na przykład jadę na miasto zrobić sobie rzęsy, laminację, a że przy okazji tam jest kilka lumpeksów po drodze, to już sobie planuję, że będzie to taki spacer, dojdę w drugie miejsce, gdzie kupuję warzywa, i wtedy dopiero pojadę do domu, więc planuję sobie w ten sposób, że jak już przy okazji się gdzieś ruszam. No to... To sobie zerknę i może coś fajnego dla was, e, dla was, no, żeby wam pokazać, ale też oczywiście dla siebie, bo ja w wszystkich tych rzeczach kupię. Generalnie ostatnio nawet tak e, zaczęłam śmiać w Lumpeksie, sama do siebie, bo znalazłam fajną rzecz, e, później kolejną fajną i znowu fajną, ale stwierdziłam, że to totalnie nie mój styl, ja w tym chodzić nie będę, ale widzę, że to jest świetna jakość, że to jest drogi ciuch, że mogłabym to po prostu sprzedać za konkretne pieniądze, ale tego nie biorę, bo. Nie mam kiedy kolejnego etatu po prostu w swoim życiu jeszcze robić, żeby sprzedawać ubrania, ale jest to taki zawsze plan awaryjny, w razie czego mogłabym się tym zająć i znajdować fajne rzeczy i sprzedawać e, gdzieś na vinted czy na Allegro, czy nie jeszcze tam na vinted nie było, słuchajcie, muszę chyba zerknąć o co tam chodzi. E, jakie tam jest halo i może coś sprzedać, nie wiem, ale oglądam właśnie dużo, dużo takich ciuchów i jestem bardzo wybredna już w Lumpeksach. Kupuję tylko to, czego potrzebuję, co mi się bardzo podoba, lub co jest niesamowitą perełką, taki ciuch, żeby go uchronić, uchować, żeby nic mu się nie stało, żeby o niego zadbać. Nie wiem, czy jakąś taką misję w tym momencie. Mam taką jedną sukienkę, którą kupiłam ze względu na to, że wiedziałam, że jest to ręczna robota, że jest to ciuch retro. I że ma swoją fajną historię, i pomimo tego, że tak ledwo się mieszczę, i nie jest to tak konkretnie dla mnie po prostu ciuch, ale musiałam go kupić, żeby on nigdzie nie, nie zginął, nie zniknął, nie go w jakiś sposób nie pociął, nie, nie zniszczył i też takie rzeczy czasem kupuję. A chcę wam tutaj zrobić zapowiedź tego co jeszcze zobaczycie niebawem na tym kanale oprócz oczywiście filmów z historią różnych marek, oprócz pokazywania wam staroci, planuję też na Halloween nakręcić pomysł na stylizację właśnie z lumpeksu czyli wszystkie przebrania, które zdobyłam, nie będą to tylko halloweenowe stylizacje, ale też takie karnawałowe ogólnie przebrania i mam nadzieję, że Was taki temat interesuje, więc chcę Wam tutaj to zapowiedzieć, ale też zapytać, żebyście mi odpowiedzieli w komentarzach poniżej, czy taki temat byłby ok oczywiście dużo wcześniej sądzę, że to był by początek października, albo nawet koniec września, abyście mieli jeszcze czas na takie buszowanie i szukanie y, fajnych rzeczy, bo można zrobić na przykład imprezę swoim dzieciom, fajną halloweenową w domu, czy, czy ze znajomymi się spotkać i zrobić przebieraną imprezę z oglądaniem horroru. Zawsze się można świetnie bawić, a te ostatnie, no można powiedzieć prawie dwa lata, y, no, są dosyć ciężkie dla nas, więc taka możliwość czasem, żeby zaszaleć, zrobić coś innego, spotkać się z przyjaciółmi, z najbliższymi, ale zrobić to jakoś inaczej i zapomnieć przez moment o tym, co się dzieje, no to myślę, że to, to jest fajny pomysł i, i taki film bardzo chciałabym Wam nakręcić, ale czekam oczywiście na Waszą opinię. Dobra, już nie gadam, tylko się ubieram i lecę na spotkanie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. I to tyle. Do zobaczenia, kochani. Do następnego filmu. Pamiętajcie, w niedzielę, zazwyczaj rano. Do zobaczenia. Pa.